Siema! Zorganizowałem dla Was konkurs na 9 skinów o łącznej wartości ponad 600 zł. Nagrody będą przyznawane jako gratisy do doładowań z moim kodem, czyli Lamianekk. Minimalna wartość doładowania to 2 dolary, czyli 8,40 przeliczając na złotówki. W przypadku otrzymania nagrody otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu swojego konta, a skin zostanie dodany automatycznie do ekwipunku. Dodatkowo przypomnę, że na kanale trwa konkurs na kosę dla losowego subskrybenta. Zajrzyj w film, który znajduje się w drugiej lince w opisie, a teraz zapraszam Cię do oglądania.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na CSGO Skinsie, no i na sam start przypomnę wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Jak widzieliście już wstawkę o konkursie, to poinformuję was, że zostało 6 skinów. Po dwóch dniach od wylosowania MK Hyper Beast, Peksio zgarnął tutaj Gloczka Water Elemental, no akurat wartość była najniższa z całego konkursu, także teraz najniższą wartość z całego konkursu ma Bizonik, Osąd Anubisa, czy jak on się tam nazywał. A w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie do najtańszej skrzyneczki eventowej, będzie to skrzyneczka Stacked Case i ją sobie dzisiaj przetestujemy. Oczywiście do 10 punktów standardowo. No i codziennie teraz będziemy sobie testować po jednej skrzyneczce eventowej przez najbliższy tydzień. A więc lecimy sobie Stacked Case'ik, no i na początku nie zaczęło się to dla nas najlepiej. Mam nadzieję, że zaraz to się jak najszybciej zmieni. No i tutaj wyjdziemy sobie na jakiś fajny proficik. O, na przykład ten blok 18 wygląda bardzo fajnie, tylko że on jest dość tani. W lepszym stanie chyba, o ile leci tutaj. Tak, w lepszym stanie byłby droższy, no ale niestety nie udało nam się dropnąć go w lepszym stanie. No i mamy czwarte otwarcie i niestety na razie bilans jest tragiczny, bo mamy 0 do 4. Czyli nie wygląda to najlepiej, ale tym razem mamy sobie emeczkę In Living Color i to jest zdecydowany plusik, także bardzo fajnie, 1 do 4.
No i 1 do 5. No kurde, coś ta skrzyneczka Stacked nie oddaje. Z tego co pamiętam, to te skrzyneczki najtańsze z eventu to lubiały oddawać. Te pierwsze najtańsze właśnie. One lubiały oddawać, a tutaj Stacked Case jakoś się buntuje nam. Pamiętam, że te droższe później nam raczej nie oddawały, a te tańsze właśnie sypały bardzo fajnie. No mamy drugie otwarcie tutaj, gdzie zarabiamy sobie emeczkę In Living Color, bardzo fajnie. Lecimy sobie i trzecie. Ojej, dobra, ta emeczka tutaj bardzo często nam leci i bardzo fajnie w sumie. 3 do 6 mamy, no ta emeczka by mogła cały czas tak do końca lecieć do 10 punktów, ale raczej jest to aż niemożliwe. 13, 10, o, 4 do 6, dobra. Coś tam zaczęło sypać i teraz pewnie jak powiedziałem, że coś tam zaczęło sypać, to nam się wszystko wywali. I niestety już pewnie sobie nie dropniemy profitu. 4 punkty mamy i czy to będzie do 8? Brakło nam 63 groszy, także mamy 4 do 8. No tutaj potencjał może być, ale raczej nie chyba. 4 do 9. No i czyżby to było ostatnie otwarcie Stacked Case'a? Niestety chyba tak i mamy 4 do 10. Więc idziemy sobie na Case Battle'a. No i spróbujemy sobie może Jester Mode'a na tej skrzyneczce tutaj odpalić. 86 zł. Odpalimy sobie, niech będzie 15 skrzyneczek, klasycznie na 4 graczy. No i zobaczmy sobie, co ciekawego nam wyleci z tych 15 skrzyneczek. Ja Wam tak słowem końca powiem, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Dodatkowo trwa konkursik na darmową koskę. Konkursik, o kurde. Konkursik potrwa do końca roku. Także możecie sobie jeszcze wziąć udział. Aha. Możecie sobie jeszcze wziąć udział. Możecie też paść sobie na Pirate Swapa, możecie tam sobie wymieniać wasze skiny z najlepszą możliwą prowizją na rynku. No tutaj na razie, jak widać, jest ciężko. Jest ciężko, bo bot sobie dropnął dwa razy fade'a i niestety tym jednym fade'em, jak widać, był Gut Knife Fade. Underdog tutaj by ładnie nam sypnął, ale no to jest i tak za mało na razie. O, Minimal Wear 59 zł. I też mamy Gut Knife'a Fade'a. Dobra, wracamy do gry, mi się wydaje. Coś by musieli sobie dropnąć jeszcze. Okej, takie In Living Color bardzo fajnie. No i jesteśmy w stanie to odrobić, powiem wam. Jest spory potencjał. Poczekajmy do końca, zobaczymy. Jeszcze 6 skrzyneczek. Oj, oj, ten MP7. Nie, dobra, myślałem, że to będzie jakieś droższe. Także jedna emeczka In Living Color i wracamy sobie do gry. 30 zł różnicy. Oj, tutaj MP7, Fade Minimal Wear vs Revolver. No już teraz sytuacja wygląda ciutkę gorzej, ale mamy emeczkę In Living Color. 4 zł różnicy, dobra, jest szansa. Ostatnie dwie skrzynki.
Kapilara i Ice Cap Kapilara tyle jest droższa i jak to się skończy? Oj, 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 oj. O nie, o ile przegraliśmy? O 30 groszy widzowie przegraliśmy. To jest niemożliwe, że my o 30 groszy przegrywamy sobie taką bitwę. Ja pierdzielę. No nic. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę miłego wieczoru. No i do usłyszenia już jutro. Siemanko.